Hejka widzowie, właśnie idę po gej plotkarę, bo jest uwięziona przez nią samochód wywalony, ale to nic, idziemy po tą gej plotkarę. Wezmę coś, żeby szybko przeciąć. Nie, młotkiem przetnę. Gej plotkara? Tak. Dobra. Teraz z drugiej strony. Dobra. Dziękuję ci. Nic się nie stało. Właśnie musimy uciekać. Jak najszybciej. Dobrze, a po co? To jest słynna morderczyni. Swoją córkę dała do domu dziecka. Dobra. Dobra. Za chwilę przyjdzie. Bo nie wiem, czy odjeżdżać już. Musimy za chwilę. Idę, idę. Jedziemy. Dobrze. Gdzie panią rozdać? Nie, nie wiem. No, obok. Tutaj. O, tutaj. Mam nadzieję, że pani w ogóle już nigdy nie wyjdzie z miasta. Mam nadzieję. Do widzenia. Do widzenia. Uratowałem ją, bo musiałem. Dobra. Teraz zobaczymy później, co u Malwinki. Na pewno sobie coś robi. Musimy się modlić, żeby ta właśnie ta tego jej plotkara nie została złapana. Halo? Szybko chodź, jestem pod mieszkaniami w mieście, musimy jechać. Ale jak ty wyszłaś? Nieważne, teraz musimy szybko jechać. Po co? Musimy właśnie jechać. Jestem już. Dobra. No to o co chodzi? Właśnie. No nie wiem, jak ci to powiedzieć. No. Za chwilę dojdzie do niebezpiecznej akcji i trzeba szybko. Wszystkie dzieci chcą wywozić z Brookhaven. Jak to? No i Malwinkę też wywiozą, więc musimy po nią pojechać. Nie no, może później. Nie wiem. Gdzie to? Pojadę tam. Dobra, będę ci mówiła. Prosto.
Skręć, no. Prosto. Skręcaj. Tu? Tak, mają wywozić ich do Livetopii. Dobra. Nie możemy Malwinki. Właśnie, on jest tam. Szybko. Jedziemy. Bo z domu dziecka by ją też wzięli. Gdzie Malwinka? Bajki włączyła, ale już jej tam nie ma. Chodź zobaczyć. Da. Nie ma. No nie. O nie. O nie. Malwinka została. No nie. Chodź. Co teraz robimy? Nie wiem. Musimy jakoś się uratować stąd. Nie mamy jak. Wiem. Do detektywa pójdę. A ty tu poczekasz? Tak. Okej. Dobra, została Ola w aucie. Szybko. Detektywie, detektywie, co się stało? Właśnie wszystkie dzieci biorą do Livetopii. Wiem. I Malwinkę już wzięli. Właśnie o to chodzi. Że musimy ją jakoś odzyskać. Musimy pojechać do Livetopii, do domu dziecka. Ona tam będzie? Tak. O nie, nie możemy, bo jeszcze jej nie skończyliśmy i ciebie będzie poszukiwać i Olę. Wiem, więc nie możemy. Może jeszcze nie. Poczekaj. Nie, jeszcze nie. Mogę już jechać do niej? Ok, zadzwonię do Oli, żeby uciekła z auta. Ola, ucieknij z auta. Dobra, dobra, tu już uciekam. Dobra, możesz jechać. Dobra, dzięki bardzo, detektywie. Nie ma za co. Dobra, musimy jeszcze jechać po Malwinkę. Co jak mi jej nie wydadzą? Zobaczymy. Jedziemy jak najszybciej. Szybko. Jedziemy po Malwinkę.
Jest! Malwinka! Szybko chodź. Dobra. Znowu chcieli mnie wywieźć. Wiem. Ale już się nie uda. Co mi zrobił? Nic. Właśnie już nie, w ogóle już nie ma dzieci. Wszystkich wywożą. Wiem, więc ciebie nie. Będziesz jako jedyna, która będziesz. Dobrze. I która będziesz w opuszczonym domu, ale będziesz miała jedzenie i może jeszcze Ola będzie z tobą. Leć. Dobra, pa, pa. No pa. O nie. Ola musi jakoś się zaopiekować. Dobra, jedziemy. Co jest? Ktoś mi przebił oponę jedną. O nie. O nie, znowu. Szybko jadę. O nie, szybko uciekam. A. A.